Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie w czym? W moim filmie. Dzisiaj chciałbym wam pokazać mapę na X P. Może być to nie za duże X P, ale jakieś tam <laughs> będzie, no. W końcu jest nowy sezon, jest karnet, no zobaczcie. Ja już mam dokładnie dwudziesty siódmy, siódmy, siódmy poziom i pokażę wam, albo to w kolejnym odcinku. Nowy odcinek będzie niedługo z mitów. Mity w Fortnite. Będziemy sprawdzali, sprawdzali TikToki różne, ale teraz to sprawdźmy tą mapę, czy ona działa, bo kurczę, nie wiem. O, zobaczcie. Jestem odciszony? O. Dobrze, a więc czemu mnie nadal słychać, widzowie? Co jest? No jestem wyciszony. Dobra, a więc już jest, lecimy do gry. Przejdźmy już do gry. Co jest? Już jesteśmy na mapie. Okej, coin reset, to co? Poczekajcie. Nie wiem, można tu wejść? Ty, można. Ale dobra. Widzowie, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonem, żeby wyś-, żebyście wy odblokowali te końscy. A my zobaczmy, tylko zobaczymy, co jest na samym dole. Weźmy sobie jakieś bronie, jakby ktoś tu ku-, Co jest? Dałem prywatną. A, bo to są... A, bo w tym... Były boty. Są boty po prostu. A, tu można sobie tak potrenować aima. Boksowanie można sobie potrenować. Budowanie. Na fajtach. Kurde, fajne. O, te boty kolapsują. Gdyby one też się budowały. Cześć. Kurde, jakie agresywne. Co? Co tu robią znaki na tym? Trailer G T A sześć w Fortnite. Nie wiem, coś zabicie tych botów daje coś? Ja zabiję tego bota, poczekajcie. Nie. Co ten piłek robi? O. Super. Dobra. Jeśli zostawiliście łapkę w górę i suba z dzwonem, to odblokowaliście monety. Pojedźmy. Uuu, nalicza nam się X P.
Kurde. tysiąc P D. I od razu możecie sobie tu pójść ze znajomymi grać. I wtedy jakby, kurczę, widzowie, macie tutaj ten czas i sobie tam gracie, tyryryry, tyryryry. O, na przykład spadacie temu panowi na łeb i go rozpieprzacie, gracie sobie jeszcze te czterdzieści pięć sekund. Niedługo będzie update na tej mapie, także będzie dobrze. Pyk. Gdzie? O, <laughs> osiem za pompę. E, to się nawet niszczy, a maps lecą? Nie. To by się spodziewał. Dobra, widzowie. O kurde! Kolaps! Kolapsowali mnie! Pomocy! Pomocy! Dobra. O kurde, wysadzili mi prawie kilo. Bum! Odbijamy. Bum! Na, o kurde, na ręcznym wleciałem. Powiem wam, że fajnie tak na takich tiltedach zagrać. Bum. O kurde, o kurde! Pff. Auto nam zepsuli, dziady. Dobra, okej. Był reset. Szybko se zdobywamy monetki. O, teraz nawet więcej. Aha. Kurde. Zobaczcie. Jakie jaja. Coraz więcej X P zdobywamy. Okej, widzowie. To by było na tyle z tego filmu. I co? No. A, jeszcze chcę wam pokazać coś. Bo to musicie się naprawdę z tym streszczać. Zobaczcie, co jest w sklepie. Są wszystkie spocone skiny. Ja mam jednego. <laughs> I jest... O! Koks. Ten skinek, którego nie było, kurde, tysiąc ileś dni. Tu macie wyświetlone, ile go dni temu nie było w sklepie. I ogólnie wszystkie kilof. Kilof to był chyba osiemset dni temu. I no, to musicie się streszczać. Na przykład emotka jest tutaj z sezonu siódmego, a on sam jest z sezonu ósmego, to jest z pierwszego. No, zobaczcie, fajny kilo, fajny. A więc, widzowie, co? Na razie.